Dzień dobry, witam serdecznie, nazywam się Olimpia Tomczyk-Iwko, jestem prezeską lubuskich struktur Solidarnej Polski. Zatem zaczynamy, lecimy z pytaniami. Może tutaj uprzedzając pytania, gdyby jakieś takie padło, czy leci z nami pilot, tak, pilot z nami leci, najlepszy z najlepszych, sam minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro, także mamy świetny zespół. Zapraszam do zadawania pytań. Ok, pierwsze z pytań. Jak pani ocenia jako kobieta strajk kobiet? No cóż, <laughs> dla mnie jest to oczywiste, żenujące, że kobiety wychodzą na ulicę i chcą walczyć o prawo do zabijania dzieci. Niestety tutaj mamy do czynienia z taką zasłoną trochę dymną, bo na początku pani Marta Lempart wyszła z różnymi postulatami i bardzo ładnie ubrała to w hasło pod tytułem wolny wybór. Jakiż to wolny wybór, jeżeli tam jest tylko jedno hasło, prawo do zabijania nienarodzonych dzieci. No naprawdę hello, to raczej nie tędy droga, to nie jest to, co ja popieram, zdecydowanie nie. Kolejne pytanie. Kto jest dla Pani wzorem w polityce? No cóż, to jest takie dosyć trudne pytanie, bo właściwie jednego konkretnego wzoru nie mam. Tak naprawdę każdy polityk może być tym wzorem do naśladowania, jeżeli ma swój własny dekalog zachowań. I chodzi tutaj tak przede wszystkim o skuteczność w polityce, o to, żeby być prawdziwym, niezakłamanym w tym, co robimy. To jest chyba najważniejsze. Co mi się podoba w politykach Solidarnej Polski, to że są skuteczni, że faktycznie robią to, co mówią. Jeżeli mówią, że będą próbować rozwikłać jakąś kwestię, właśnie to robią. Bardzo nie lubię zakłamania w polityce i myślę, że właśnie to kierowanie dekalogiem się w postępowaniu jest najważniejsze. Okej, co dalej? Co my mamy tutaj dalej w pytaniach? Dlaczego jest Pani w Solidarnej Polsce? Dlaczego jestem w Solidarnej Polsce? Dlatego, że właśnie tutaj mamy do czynienia z wartościami, które są bliskie mojemu sercu. Po pierwsze, no, zawsze miałam serce po prawej stronie. Co prawda moja przygoda z polityką zaczęła się w Kukiz 15, ale Solidarna Polska wyciągnęła z Kukiz 15 te najważniejsze postulaty proobywatelskie, Czyli wzmocnienie instytucji dnia referendalnego, czyli mieszany system prezydencki oraz mieszaną ordynację wyborczą, częściowo z JOW-ami, czyli z tymi JOW-ami, o które walczyliśmy właśnie w Kukiz 15. Zniesienie immunitetów, to są takie ważne dla mojego serca i dla mojego dekalogu postulaty i właśnie dlatego Solidarna Polska, a poza tym dla mnie Polska rodziną silna powinna być, a Solidarna Polska właśnie te wartości prorodzinne tak naprawdę postuluje i to jest bardzo ważne. Chrześcijaństwo, kolejny postulat, czyli tak jak mówiłam, dekalog, rodzina, chrześcijaństwo to są te wartości, o które musimy walczyć w świetle tego, co się dzieje teraz, no i w Europie, i na całym świecie. Okej, kolejne pytanie. Czy ustawa o hospicjach perinatalnych wejdzie w życie? No ja bardzo życzyłabym sobie tego, żeby weszła w życie. Ja sama jestem mamą wcześniaka i powiem szczerze, że podczas prowadzenia całej ciąży żaden z ginekologów, a było ich kilku, nie informował mnie o tym, że jest coś takiego jak hospicja perinatalna i faktycznie brakuje tutaj tej informacji. To powinno być obligo, nieważne czy płód jest zagrożony, czy jest wszystko ok, ale my jako mamy przyszłe powinniśmy mieć wiedzę, że jeżeli będzie coś nie tak, mamy gdzie pójść, mamy do kogo się zwrócić. Ja mam nadzieję, że przejdzie nam ta ustawa. Oczywiście rozmawiając z różnymi kobietami powstaje znak zapytania z finansowaniem. I tutaj z tej strony oczywiście też będziemy się pochylać nad problemem, bo jest bardzo ważne, żeby rodziny z zagrożonymi ciążami, a później z niepełnosprawnymi dziećmi miały totalne wsparcie od początku aż do końca, tak, ale no, w pozytywnym tego słowa oczywiście znaczeniu. Dobrze, co my tam mamy dalej? Co warto zwiedzić w województwie lubuskim? Okej, no województwo lubuskie ma dwie stolice, Zieloną Górę, czyli tą południową część, i Gorzów Wielkopolski. Zielona Góra na pewno, również Gorzów Wielkopolski, całe województwo lubuskie słynie z dużej ilości winnic, czyli mamy już dosyć fajnie rozwiniętą enoturystykę. Naprawdę nasze wina są coraz lepsze, zwłaszcza te białe rieslingi, winiarze robią naprawdę doskonałe, szampany zaczynają powstawać, naprawdę mamy się czym pochwalić. No poza tym co? No poza tym w Zielonej Górze były palone czarownice kiedyś na stosie, czyli te zielarki, które robiły dobrze dla ludzi, były uważane za czarownice i były faktycznie niby palone na stosie. Więc ciekawa historia. W Zielonej Górze mamy piękną palmiarnię, w Gorzowie Wielkopolskim, miasto położone nad rzeką Wartą. Właśnie mamy wiele rzek, mamy i Odrę, i Bóbr, i Nysę Łużycką, graniczymy z Niemcami. Właśnie to jest ta zachodnia ściana Poza tym co? Poza tym mamy piękne pałace, zamki, często nieodkryte przez masową turystykę, także naprawdę zapraszamy. Jesteśmy też krainą jezior, o czym niewielu jeszcze wie, bo wiadomo, że bardziej Mazury, Kaszuby kojarzą się nam z jeziorami, ale tutaj właśnie jest trochę mniej komercji i myślę, że przez to jest no, dużo bardziej atrakcyjnie. Można się wyciszyć, wychilloutować, jest dużo szlaków kajakarskich, mogłabym jeszcze opowiadać i opowiadać, tylko w końcu to moje kochane Lubuskie. Okej, co my tam mamy dalej? Czy zachowanie Marty Lempart nie szkodzi wizerunkowi kobiet? Och, no cóż, no to jest takie pytanie, no gwóźdź do trumny. No, ja tak się zastanawiam, też mam nadzieję, że w końcu kobiety trochę oprzytomniały i uzmysłowiły sobie, że to wcale nie chodzi o jakieś prawa obywatelskie, o prawa kobiet, bo tak naprawdę prawa kobiet w Polsce wcale nie są zagrożone i 100 lat temu feministki walczyły o zupełnie coś innego. Dlaczego? Dlatego, że tych praw miały dużo i jak najbardziej to było zasadne. Ale teraz feministki mówią, że walczą o wolność wyboru. To to, o czym już dzisiaj mówiłam, wolność wyboru. Właściwie nie wolność wyboru, tylko prawo do zabijania dzieci. Pamiętajmy o tym, że każdy z nas na początkowym etapie był zygotą, płodem, większym płodem. Wielu z moich znajomych przynajmniej, nawet przyjaciół, to osoby niepełnosprawne i często było takie zalecenie lekarskie, żeby dokonać aborcji, bo płód jest zagrożony. No, gdyby rodzice moich przyjaciół wtedy dokonali takiej decyzji, nie byłoby dzisiaj wspaniałych ludzi. Więc naprawdę my mamy obowiązek chronić to życie od samego początku. To, jak ta opozycja histeryczna pokazuje uszkodzone płody, naprawdę to jest niewielki procent. Tak wiele dzieci z chorobami, z zespołem Downa, to ciąże, które się usuwa. Dlaczego? To są pełnowartościowe dzieciaki. Dajmy im szansę, to są wspaniali ludzie. Także no niestety, ale pani Lempart to nie jest przykład kobiety. Zresztą ona sama o tym głośno i wyraźnie mówi, że jest lesbijką, nie lubi dzieci. Więc o czym my rozmawiamy? Jak kobiety mogą podchodzić do tego tak, żeby brać ją na wzór, za swoją przywódczynię? No to jest przerażające, więc no, wizerunek kobiety i pani Lempart, dziękuję bardzo. To jakby nie moja bajka, zresztą ostatnio jasno i wyraźnie sama powiedziała, o co jej chodzi, tylko o to, żeby dostać się do koryta i rządzić, także nie dajmy się zwieść pozorom, chodzi tylko o jedno, o to, żeby zasiąść przy przysłowiowym korytku i o to, żeby decydować później o przyszłości Polski, czyli żeby to poszło wszystko w lewą stronę, czyli te wartości, które nam przyświecają, Bóg, honor, ojczyzna, przede wszystkim rodzina, nie są dla nich niczym, tak? Jeżeli opowiadają o tym, że Bóg, humus i ojczyzna.
No to o czym i Włoszczyzna, to o czym my mówimy. Okej, kolejne pytanie. Czy uważa Pani, że w polityce powinno być więcej kobiet? No, <laughs> zazwyczaj kobiety są bardziej koncyliacyjne, więc jak najbardziej tak. Myślę, że potrafią przełamywać pierwsze kontakty lepiej, kruszyć te przysłowiowe lody, więc myślę, że tak, ale to też nie powinno być na siłę. Ja na przykład nie jestem, ja jestem zwolenniczką równouprawnienia, bo jeżeli kobieta chce być w polityce, to będzie tak czy inaczej, czy to jest świat mężczyzn, czy nie mężczyzn, tak czy inaczej w tej polityce będzie. No, ale na pewno byłoby milej, przyjemniej dla ogólnego języka kultury w polityce byłoby na pewno lepiej, chociaż akurat pani Lempart jest zaprzeczeniem tego, co mówię, więc no właśnie, pytanie brzmi, czy na pewno to dobrze. Jestem na pewno za równouprawnieniem kobiet. Okej, co my mamy dalej? Jak liczne są struktury Solidarnej Polski w Lubuskiem? No tak, no Solidarna Polska w Lubuskiem to dość młody twór. Rozpoczęliśmy przygodę z Solidarną koniec października, początek listopada zeszłego roku. Mamy teraz luty. Zaczynaliśmy z 10 osobami na pokładzie, no teraz podwoiliśmy dobrze tą obsadę, więc naprawdę mam przyjemność reprezentować świetny team. Mamy dużo fajnych projektów, na pewno będzie o nas głośno, bo działamy dla obywateli, dla mieszkańców naszego województwa przede wszystkim, ale również angażujemy się w sprawy ogólnopolskie. Oczywiście nie po to, żeby nasze nazwisko było zawsze na czole, tylko po to, żeby być skutecznym i pomagać po prostu ludziom. Okay, kolejne pytanie. Jak Pani spędza wolny czas? No tak, no teraz z tego powodu, że no już nie jestem najmłodsza, to faktycznie ciepłe kapcie, rodzinka, to jest to, co lubię najbardziej, kominek. Kocham spędzać czas z moimi najbliższymi, to są dla mnie najcenniejsze chwile, ale również jestem bardzo aktywna fizycznie, uwielbiam jazdę konną, uwielbiam narciarstwo, latem jeździmy dużo na rowerze, pływam na kajakach, także jak najbardziej intensywnie, fizycznie. Lata temu byłam instruktorem fitnessu, więc no, sport jest w mojej krwi, także ewidentnie cały czas aktywny. Ok, szukamy kolejnego pytania, już patrzymy.
W jaki sposób zachęci Pani ludzi do wstąpienia w szeregi Solidarnej Polski? No, moi kochani, szanowni słuchacze, jeżeli dla Was ważnymi wartościami jest rodzina, patriotyzm, polska racja stanu, to nie ma innego ugrupowania lepszego od Solidarnej Polski. To jest naprawdę takie ugrupowanie, które martwi się o przyszłość całego naszego narodu. I nie tylko tu i teraz, chociaż to jest też bardzo ważne, dlatego walczymy o równość praw obywatelskich, żeby nie było tak, że te przysłowiowe elity mogą więcej. Nie, nie, nie. Każdy jest równy wobec prawa, o tym mówi jasno konstytucja, ale też działamy tak, żeby przyszłość naszych dzieci, naszych wnuków była zabezpieczona, żebyśmy nie byli tym chłopcem do bicia na arenie europejskiej. Mamy bardzo dużo do wniesienia, musimy bronić tych tradycji chrześcijańskich, bo niestety są one rugane, plamione. No i myślę, że tego nie można do tego dopuścić. Jeżeli dochodzi do sytuacji, że zastępuje się słowa matka, ojciec określeniem rodzina albo syn i córka określeniem dziecko, to do czego my dochodzimy? Do kuriozalnych sytuacji. Przestaje się na arenie europejskiej nazywać rzeczy po imieniu. To mnie przeraża najbardziej, bo dlaczego nie nazywać rzeczy po imieniu? No nie wstydźmy się tego, tak? Nie wstydźmy się też swoich korzeni, pamiętajmy o historii. Ja myślę, że bardzo ważna jest też ta edukacja historyczna, bo gdyby wszyscy Polacy byli świadomi tego, co się stało po 1989 roku, gdyby na historii uczono nas o tym, myślę, że postrzeganie byłoby zupełnie inne. Gdybyśmy wszyscy wiedzieli o nocnej zmianie, o rządach Olszewskiego, świętej pamięci Olszewskiego, myślę, że ludziom szerzej otwierałyby się oczy. No a niestety tego zabrakło, było to celowe. Próbujemy naprawiać, informować. No i mam nadzieję, że przyniesie to swoje dobre owoce. Myślę, że po owocach nas poznacie. Kolejne pytanie. Skąd się Pani wzięła w polityce? No cóż, no moja przygoda z polityką rozpoczęła się w 2015 roku, czyli wkroczyłam w politykę razem z ruchem Pawła Kukiza. Bo faktycznie Paweł Kukiz porwał mnie do tego wszystkiego, tym bardziej, że ja chyba dojrzałam już w tym 2015 roku do tego, żeby wziąć odpowiedzialność na swoje ręce za coś więcej, nie tylko za swoją rodzinę, nie tylko za swoją pracę zawodową, bo jakby tą pozycję już miałam ugruntowaną. Poczułam, że powinnam być odpowiedzialna za coś więcej i postulaty, które niósł ze sobą Paweł Kukiz, były bliskie mojemu sercu, dalej są, właśnie dlatego jestem w Solidarnej Polsce.
Paweł Kukiz miał potężny potencjał, no niestety nieco go zmarnował. Stało się jak się stało. Zawarł takie małżeństwo z PSL-em, co tutaj naszym lubuskim strukturom totalnie nie było w smak. Zresztą mówiliśmy o tym jasno i wyraźnie od samego początku, że to nie może być tak, że mówimy o równości obywatelskiej, o prawdzie, a wstępujemy w układ z PSL-em, na który najbardziej Paweł Kukiz pluł, bo wiemy, że PSL jest najbardziej obrotową partią na polskiej scenie politycznej i to się dzieje od lat, więc no nie tędy droga. Myślę, że tylko prawda nas wyzwoli. No więc tak to było. 2015 rok, Paweł Kukiz, byłam tutaj szefem lubuskich struktur, byłam również członkiem zarządu krajowego, no ale moja przygoda z Kukiz 15 ostatecznie zakończyła się w marcu 2020 roku. No i tak, teraz jestem w Solidarnej Polsce, z czego bardzo się cieszę, bo mam nadzieję, że dużo jeszcze dobrego będę mogła zdziałać. Okej, kolejne pytanie. Co udało się Pani zrobić dla regionu lubuskiego? No to jest dosyć trudne pytanie, niewygodne pytanie. Dlaczego? Ponieważ no ja raczej działałam do tej pory zawsze społecznie. I w Kukiz 15 będąc, również należałam do różnych organizacji, do NGO-sów, do stowarzyszeń lokalnych. To zawsze były działania takie no, na małą skalę. Pomagałam lokalnym społecznościom, pomagałam bezdomnym, pomagałam dzieciom z rodzin zastępczych, pomagałam zwierzakom, bo te kocham również bardzo, zresztą w domu mam 3 psy, 2 koty. No więc tak, to są nasi mniejsi bracia. Brałam niejednokrotnie udział w budżecie obywatelskim, w projektach, niektóre projekty były wygrane, ale to była działalność na małą skalę. Pomagałam też personalnie osobom, które się zwracały. Ale brakowało mi zawsze tej skuteczności na większą skalę w polityce, więc myślę, że dla regionu lubuskiego jestem jeszcze w stanie dużo zrobić. Tym bardziej, że region lubuski właśnie jest tą zachodnią flanką. Myślę, że naprawdę ma duży potencjał i dużo dobrego jeszcze przed nami. Zresztą jest dużo takich akcji, które są w procesie, ale jeszcze nie chcę o nich opowiadać i mam nadzieję, że znajdą swój szczęśliwy finał. Okej, dobra. Kolejne pytanie. Dlaczego odeszła Pani z Kukiz 15? No właśnie, to już na to trochę odpowiedziałam. Dlatego, że układ z PSL-em absolutnie no, nie był po mojej myśli. Warto zaznaczyć, że praktycznie oprócz jednej osoby odszedł cały oddział z Kukiz 15 w Lubuskim. Część osób przeszła ze mną do Solidarnej Polski, z czego się bardzo cieszę. W ogóle jestem szczęśliwa, że mam teraz też taki fajny team w Lubuskim. No to jest mega. Okej. Co tam dalej?
Zaangażujecie się w ogólnopolskie sprawy poszkodowanych przez franczyzę, zamiast opowiadać, jak spędzacie wolny czas. Poszkodowani też pojeździliby konno. No oczywiście w wolnym czasie zachęcam do jazdy konnej i do uprawiania każdego rodzaju sportu, nawet najprostszego, nawet do biegania. Czy się zaangażujemy w ogólnopolskie sprawy? Angażujemy się w dużo ogólnopolskich spraw i oczywiście, że tak. Jeżeli chodzi o franczyzę, też prosiłabym o uszczegółowienie, bo nie wiem, czy odnosi się do jednej z nich, a może na private, także jak najbardziej. Jakie kolejne pytanie tutaj mamy? Jak widzi Pani kwestię wolności słowa w internecie, a bardziej jego gdzie Trumpem, pyta pan Artur. Okej, no jeżeli społeczność, jeżeli media mainstreamowe mogą zablokować prezydenta Stanów Zjednoczonych, to znaczy, że mogą każdego zablokować. No i oczywiście my tutaj też mamy projekt ustawy o cenzurze w internecie. Jesteśmy za wolnością słowa, tak, że lewackie portale społeczne niewygodne dla nich, to tak naprawdę zaczynam artyści zaczynają być no niestety wypierani z tego internetu. I to jest przerażające. Zresztą wielu moich znajomych też prawicowych blokowane konta na tydzień, na 3 miesiące. No to nie tędy droga, absolutnie nie. Także jesteśmy za wolnością słowa w internecie jak najbardziej. Tak, i co my tutaj mamy dalej? Pomoc pokrzywdzonym przez TD, lokowanie produktu, tysiące osób. Dobrze, panie Eugeniuszu, odezwę się do pana na private, bo będę potrzebowała troszkę więcej informacji na ten temat, ale jak najbardziej chętnie, chętnie zajmiemy się tematem. No, proszę Państwa, czy to już wszystkie pytania? No nie, ja tu nic więcej nie widzę. Tak. Solidarna Polska boi się prawdziwych pytań. A jakie to prawdziwe pytania? No bo właśnie na szereg z nich staram się odpowiedzieć. <clears throat> Tu się nie przewija.
Okej, szanowni Państwo. Dobrze. No jeżeli to na dzisiaj wszystkie pytania, to dziękuję serdecznie i zapraszam na kolejny LiveChat, który odbędzie się już jutro o godzinie 18. A tutaj jeszcze, czy Kukiz 15 ma szansę na koalicję z Solidarną Polską? Ach, czy Kukiz 15 ma szansę? No to jest dosyć trudne pytanie, bo ja nie wiem, czy Paweł Kukiz chce tej koalicji. To już tak naprawdę pytanie do centrali, to chyba raczej nie do mnie. Minister Warchoł obiecał Kukiz 15 ma szansę. Trzymam Panią za słowo. Okej, bardzo proszę o wiadomość na private, okej, Panie Eugeniuszu. Dobrze, to szanowni Państwo, dziękuję serdecznie i do następnego razu. Pozdrawiam.